Kolejny miesiąc to kolejny odcinek z serii, co w danym miesiącu giruję i zbieram, więc już wam pokazuję. W końcu udało się Resistance zebrać i jestem już w evencie. Już trwa. Jak widać sto osiemdziesiąt shardów już jest, także mam nadzieję już całkiem niedługo, może jeszcze w lipcu mam nadzieję się uda pokazać wam cały odcinek z zdobywania Rey i statystyki i tak dalej, i tak dalej. To, więc to jest tyle, <laughs> nic szczególnego, ale w każdym razie jeszcze Vadera podciągnąłem, jak niektórzy pewnie wiedzą, dostał bardzo mocny rework i nową Zetę, no, nowy skill, ogólnie rzecz biorąc Merciless Massacre, i dlatego pociągnąłem go na Relic czwarty. Póki co jeszcze go nie czuję, dlatego żadnego filmiku niestety nie wrzuciłem wam z niego. E, jeszcze szukam optymalnych modów, optymalnego składu, ale no jest przeogromny potencjał, jeżeli chodzi o Vadera. Natomiast z hardów zbieram sobie B T L-a z racji tego, że ma na light side harda, bo pięć hardów dziennie, żeby daily zrobić. No i poza tym to zbieram gear oczywiście dla samej Rey, gdyż ona ma mega ciężki i troszkę, troszkę z nią zejdzie, więc najbliższe plany to jest po prostu zbierać Rey, że tak powiem, i coś tam blueprints dla B T L-a. No i jak uda się tę Rey skończyć, to plan jest taki, żeby robić sobie First Orderów, no i po Kylo Rena ruszyć. Na razie odpuszczę Jedi Luke'a, bo Kylo jednak jest dużo mocniejszy. W każdym razie w poprzednim odcinku był też Dathomir Son. No i on też już zaczął swoją legendę, on zaczął właśnie od Supreme Leadera Kylo Rena, no i sobie go zbiera. No i co? No i to, to tyle. Jeżeli macie ewentualnie jakieś pytania, w czymś pomóc, co rozwijać i tak dalej, to no i pochwalcie się też, co robicie, <laughs> co girujecie, co zbieracie w komentarzach. No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach ze Star Wars Galaxy of Heroes.